Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Moim i Państwa gościem jest Tomek Szwejgiert, wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a od kilku lat dziennikarz. Dzisiaj, drodzy Państwo, porozmawiamy o takim temacie brzmiącym jak polityczne science fiction, a na pewno polityczne trzęsienie ziemi. Czy Jarosław Kaczyński na pewno poprowadzi PiS do trzecich wyborów teraz jako prezes, do trzeciej próby wygrania wyborów jako prezes? Czy to jest realne, Tomku, że będzie obserwował te zmagania z ławki rezerwowych?
No to jest najbardziej realne w zasadzie od początku kariery pana Jarosława Kaczyńskiego, jeszcze wcześniej w partiach, w którym przewodniczył i później w PiSie. To, co pan Jarosław Kaczyński zrobił w ciągu ostatnich, powiedzmy, 2 tygodni, półtora tygodnia, to już przelało szarę goryczy. Informacja ostatnia dotycząca handlarza respiratorami i tego, co tutaj się stało, naprawdę spowodowała w służbach już nawet nie panikę, ale wściekłość. Funkcjonariusze mówią, że nie będą kozłami ofiarnymi, bo takich rzeczy naprawdę my żeśmy sygnalizowali, szanowni państwo, jest bardzo dużo. Widać, co się dzieje. Mają bardzo poważne pretensje również prokuratorzy, mają bardzo poważne pretensje członkowie zarządów spółek Skarbu Państwa, mają bardzo poważne pretensje urzędnicy państwowi. No to jest jakieś pasmo błędów. Zwróćcie państwo uwagę chociażby na taką próbę poprawienia wizerunku Jarosława Kaczyńskiego, to znaczy te rozmowy z delegacją niemieckiej opozycji. Szanowni Państwo, no przecież to wystarczyło spokojnie ocenić, że to są ludzie z partii pani Merkel. No przecież Jarosław Kaczyński, tak samo jak w przypadku tej niedoszłego spotkania z prezydentem Bidenem, ma jakiś taki ideę fix, że on sądzi, że jego osoba, jego charyzma potrafi zmieniać świat. No nie potrafi. Już raz nie potrafi, nie dał rady tego zrobić w Kijowie. Sami Państwo widzieliście, co wyszło. Wyszedł blamaż. Wszyscy dostawali tam szału, nie wiedzieli, jak pokłócił się z Morawieckim, nie wiedzieli, co z tym zrobić.
Drugi raz wyszło z Bidenem, tak jak wyszło. Biden w ogóle od początku zorientował się, o co tu chodzi, no i nie chciał się spotykać z Kaczyńskim. No i teraz to, co zrobił z Niemcami, no szanowni państwo, tym bardziej, że według tutaj wiewiórek, które mówiły, to odradzano Jarosławowi Kaczyńskiemu osobistą obecność przy tych rozmowach. Jarosław Kaczyński się uparł. I wyszło jak wyszło. Niemcy powiedzieli, że o żadnych reparacjach nawet nie może być mowy. Wiadomo, że przyjęli krytykę, że ten sprzęt idzie zbyt, zbyt wolno i oni tutaj bardzo chętnie przecież wsadzą szpilkę rządzącej partii kanclerza Scholza.
Sprzęt na Ukrainę,
Tak, sprzęt na Ukrainę. I sprzęt, rekompensata dla nas, też te czołgi, które miały dla nas przyjść i do nas miał przyjść sprzęt w ramach tego, że my przekazaliśmy na Ukrainę. No i szanowni państwo, a tutaj okazało się, że za chwilę po wizycie z Jarosławem Kaczyńskim niemiecka delegacja spotka się z Donaldem Tuskiem. To spotkanie z Donaldem Tuskiem no, było dużo ważniejsze, przebiegało w innej atmosferze, wszyscy o tym wiedzą. Ogólnie kolejny blamaż.
ale pewnie mówiono po niemiecku.
Für Deutschland było tak, na pewno było Für Deutschland i to był już taki ostateczny dowód, że Jarosław Kaczyński wie, że to po prostu wszystko jest winą Tuska. Tak, to jedno wyszło przynajmniej, tak, jedno wyszło. No nie wyszedł blamaż, nie wyszedł zamach. Trochę się do tego żeśmy przyczynili. Pierwsze zapoczątkował pan mecenas Giertych. No, jajkami nie zabili pana prezesa, całe szczęście, przeżył pan prezes. Kolejny blamaż.
Czy to jest to, znaczy to może przypomnijmy, o co chodzi. Pan mecenas Giertych zapowiedział, że dojdzie do próby zamachu, kilka takiego udawanego zamachu na Jarosława Kaczyńskiego, że ktoś czymś rzuci, że takie informacje otrzymał wyprzedzające. Wsparł go na Twitterze szef CB, były szef CBA i były szef Centralnego Biura Śledczego Policji Paweł Wojtunik. No, potem myśmy to też nagłośnili i drodzy Państwo, okazało się, że zgodnie z zapowiedzianą prowokacją nie zdążono już jej odwołać. Te rzuty się odbyły. No i tylko nie nagłaśniano już ich, no, z racji tego, że była to poniekąd kronika zapowiedzianej prowokacji, no to starano się to wyciszyć. W zasadzie materiał o tym rzucającym poszedł chyba już jeszcze tylko z rozpędu, ale też go nie podbijano na antenie Polsatu. Natomiast no, wróćmy może do tego właśnie naszego głównego tematu, który przyniosłeś, że Jarosław Kaczyński się chwieje, wraz z nim się chwieje, no bo on w tej chwili tak naprawdę to może liczyć tylko na swój dwuosobowy gang Olsena, czyli Mariusz Kamiński, może to on jest tym Egonem, a Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik to są ludzie, którzy go wspierają, którzy zbierają gromy, no zbierają gromy za skandaliczne potraktowanie sprawy handlarza respiratorami.
Tak.
No.
I nie tylko, tutaj jest dużo innych rzeczy.
Znaczy, to wiadomo, ale to tutaj jest taka historia, to czy historia kradzieży, bo to mówimy o kradzieży, to przelano 150 milionów złotych na spółkę Krzak, potem oddano część pieniędzy, potem tam twierdzą, że tam w zasadzie to tylko 30 milionów złotych zostało, co jest nieprawdą, bo ten sprzęt, który został przekazany w rozliczeniu, jest funta kłaków nie warty tak naprawdę.
Długo.
Nie ma z niego żadnego pożytku, więc to jest po prostu było wyciągnięcie kasy. I teraz okazuje się, że no, handlarza nikt tak naprawdę specjalnie nie szukał, nikt za nim nie śledził. I teraz okazuje się, że jego ciało zostało skremowane, podobno już w Polsce, no aczkolwiek ta informacja pojawiła się dopiero po tym, jak podano informację, że w Albanii nie ma krematorium. Natomiast no nie pobrano żadnego materiału biologicznego do analizy tego, kogo skremowano, nie obejrzano ciała, czyli w ogóle nie dokonano żadnych oględzin tego, co skremowano. No to jest po prostu no coś niewiarygodnego. Wygląda na to po prostu, to już nawet nie są spiskowe teorie dziejów, to są po prostu zwyczajne pytania, za co ci panowie biorą pieniądze, bo to wygląda na to, że chcieli stworzyć ileś zapytań tutaj, nie wiem na co liczyli. Natomiast nie wiem, czy ta sprawa, mnie osobiście zszokowało to, że Kaczyński się przyznał w tym jednym z wywiadów, których udzielał, że to on organizował te sabaty nienawiści do Mateusza Morawieckiego, bo w tym momencie to w ogóle już dziwnie wyglądało, to znaczy, że to on bujał tą łajbą tylko po to, żeby chwilę później ogłosić, że jednak Mateusz pozostanie premierem do wyborów, a jak je wygra, no to pozostanie nim dalej.
Bardzo ważne.
Powiem szczerze mówiąc, że ja jestem kompletnie już zdezorientowany. Jarosław Kaczyński robi na mnie wrażenie człowieka niestabilnego, który nie wie do końca, znaczy widać takiego wściekłego człowieka, który ma ochotę, krótko mówiąc, przywalić, ma ochotę tupnąć, ale nie ma aparatu do tego, nie ma ludzi, którzy by wykonali jego polecenia w taki sposób, w jaki on by chciał, bo on by chciał być taki twardy, taki, wiesz, zdecydowany. Chciałby tutaj wszystkich wziąć za mordę, żeby po prostu wszyscy zaczęli się bać. Na przykład łącznie z nami, no. Żebyśmy przestali się, jak tam słyszałem, głupkowato uśmiechać. Szczególnie nie wiedzieć, czemu mój uśmieszek drażni pana prezesa. Natomiast w każdym razie nie mogę się przestać uśmiechać na samą myśl o tym. Natomiast No pytanie jest takie, czy to, o czym mówisz, jest w ogóle realne, no bo dokonanie takiego zamachu stanu wymagałoby wskazania jakiejś alternatywy, a ja szczerze mówiąc uważam, że PiS w ogóle nie ma sensu, a PiS bez Jarosława Kaczyńskiego to trochę jak NSDAP bez Adolfa Hitlera. No.
To wygląda w tej chwili jak takie bronione bastiony po to, żeby jak najwięcej, tak powiem, zebrać kasy i te bastiony jeszcze wzajemnie się atakują i wzajemnie się żrą. Jarosław Kaczyński jeszcze im przeszkadza. Zwróćcie Państwo, tak samo, ja już muszę powiedzieć, że takie same modus operandi Jarosław Kaczyński pokazał przy odwoływaniu Jacka Kurskiego, co mi przypomniałeś, że dwa razy było robione. Najpierw podpuścił Czabańskiego, że rzeczywiście, że Kurski będzie odwołany, a później Czabański zrobił z siebie idiotę i go z powrotem zrobił prezesem telewizji.
Znaczy tam chodziło o to, żeby nauczyć Moresu zarówno Czabańskiego i całą resztę, jak też Jacka Kurskiego, któremu się przez moment zaczęło wydawać, że wyżej wała podskoczy. Więc on za jednym zamachem nauczył grupę Czabańskiego Moresu i Jacka Kurskiego, którego pokazał, że jeden paluszek i cię nie ma.
To, że nie ma władzy już w tej chwili, świadczy to, że nie ma już wpływu na to, na ten kretyński pomysł podniesienia sobie apanaży przez posłów, przez ministrów, przez pana prezydenta.
A to było, bo to jest już, ale to już od pana prezydenta to teraz trzeba się, przepraszam, tutaj odczepić, bo to nie jest jego pomysł.
Kaczyński, gdyby mógł, to by to zahamował. On już nie może.
On jest tylko i wyłącznie beneficjentem tego.
No ale będzie musiał to podpisać.
Nie, bo to zdaje się, to będzie nie, bo to będzie podniesienie kwoty bazowej, która to jest w rozporządzeniu premiera i to jest po prostu załatwione podpisem, to jest pomysł Morawieckiego.
Rozumiem.
Dlaczego on to zrobił? Czy jest mu to potrzebne, te kilkanaście tysięcy rocznie, które sobie podniesie? Nie rozumiem, natomiast na pewno,
Tego nie zrobił Morawiecki. Tutaj moim zdaniem oni może niedługo zrozumieją, że mają u siebie też ludzi, którzy już grają na drugą stronę. To
znaczy ja tego nie potrafię, powiem w ten sposób. Znaczy to jest podwyżka rzędu 1000 zł dla szeregowych posłów. To jest podwyżka rzędu tam 1600 zł dla pani marszałek Witek. No krótko mówiąc, to jest skórka nie warta wyprawki.
wizerunkowo.
No po prostu w łeb dostaną niesamowicie za to. I to jeszcze wszystko się dzieje w sytuacji, w której oni tłumaczą tym biednym nauczycielom, że na te wasze 20% nie ma kasy, a my to sobie podniesiemy o 8%, ale dodajmy, że oni podnoszą sobie to o te 8% w sytuacji, w której w 2021 roku podnieśli sobie pensję o około 40%. I to jest już taki, no ja powiem, że strzał w stopę to mało powiedziane. Natomiast cały czas, Tomku, bo Rzucasz hasło, że to już może być właśnie ten koniec. No ja jednak sobie nie jestem w stanie wyobrazić, że moim zdaniem jednak Jarosław, może zabijam tutaj suspens, ale nie mogę sobie wyobrazić, że oni są w stanie wymyśleć Prawo i Sprawiedliwość bez Jarosława Kaczyńskiego.
Wydaje mi się, że Morawiecki w końcu zrozumie, że musi poddać rząd do dymisji, bo usiądzie i porozmawia i ktoś mu coś obieca, żeby to on był tym zbawcą, był taką namiastką Jaruzelskiego, że przeprowadził tutaj bez rozlewu krwi. To by było nawet niezłe i wydaje mi się, że on zaczyna to rozumieć tak samo.
Znaczy, ale to już jest tak naprawdę, to już jest już, przepraszam za określenie, na kursie i na ścieżce.
I inni też.
To znaczy ty oczywiście obstajesz, żeby wygrać ten nasz zakład, że to się rozsypie wszystko jesienią. Ja twierdzę, że siłą inercji doklepią się do wiosny. Ludzie, którzy się znają na polityce, mówią o możliwym terminie wyborów luty, marzec. Ja obstawiałem kwiecień, maj. Na razie nic nie zaszło takiego, żeby doszło do zmiany. Jarosław chciałby chyba, żeby mu opozycja zrobiła psikusa i powołała rząd techniczny, natomiast na rząd techniczny, i moim zdaniem słusznie, nie zgadza się Donald Tusk, który nie chce w ten sposób żadnego rządu technicznego i moim zdaniem ma rację. Zresztą Donald Tusk jest człowiekiem, który mógłby napisać pracę doktorską pod hasłem jak lałem Jarosława Kaczyńskiego, bo robił to wiele razy. To było bodajże chyba z 8 razy pod rząd, jakoś tak, w wyborach parlamentarnych, europejskich i samorządowych. No i tam jeszcze prezydenckich, w których wystawił kandydata, który go pokonał.
Janku, rozważ jedno, szanowni państwo, tutaj na szali będzie w tej chwili leżało ewentualne zmniejszenie odpowiedzialności albo wyłączenie odpowiedzialności kilku ludzi i niedoprowadzenie do rzeczywiście rozlewu krwi przeciwko temu, że będą się bronić do końca i Polska rzeczywiście naprawdę, Polską może ogarnąć coś w rodzaju wojny domowej. Nie będzie długiej.
No tylko, że wiesz, jeżeli całym kapitałem Jarosława Kaczyńskiego jest Kamiński z Wąsikiem, no to
Janku, no w tej chwili wystarczy popatrzeć, Kaczyńskiego grillują nawet tym, na co czeka, czyli tym otwarciem tego Białomorkanału, tego dla kajaków, no bo już wszyscy wypowiadają się, że To jest jakaś fanaberia, na którą się wydało tyle miliardów złotych. Tam nie będą pływać statki, tam jest bardzo poważny problem. Samorządy się nie chcą włączyć do pogłębiania toru wodnego, który trzeba było zrobić. No, na takim akwenie, jakim tutaj, to rzeczywiście to są bardzo poważne prace cały czas. No, w tej chwili to jest pozbawione sensu. Coraz więcej ukazuje się tych opinii i to opinii takich niezależnych ekspertów. Nie mówienie
No był to, znaczy jest to atrakcja turystyczna za 2 miliardy złotych.
dokładnie.
No kolejny jakiś tam kamyczek do ogródka, natomiast to wciąż moim zdaniem za mało. No moim zdaniem PiS będzie trwał tą siłą inercji, Kaczyński się kiwa. No jest człowiekiem, który jest ewidentnie słaby. Intelektualnie coś tu się dzieje z nim nie tak. Można oczywiście spekulować, co jest przyczyną tego, że myli miasta, że myli nazwiska, że nie potrafi prawidłowo powiedzieć słowa syndrom sztokholmski. To jest taki, może być efekt, nie wiem, zmęczenia, przemęczenia, no tak czy siak jest w złej formie i to widać.
Janku,
No.
masz rację. Natomiast, szanowni państwo, rozważcie i rozważ, Janku. Moim zdaniem tutaj ta historia potoczy się tak samo jak na całym świecie. Wszyscy wskażą jednego winnego, jednego dyktatora winnego, który... I to w tym kierunku idzie. I oni zaczynają naprawdę w to wierzyć, że być może mogłoby być inaczej, gdyby nie Jarosław Kaczyński, który im wszystko psuł. I to jest linia obrony. Naprawdę.
Znaczy, powiem w ten sposób, nie wierzę, że go odstawią. Może się zdarzyć tak, że po przegranych wyborach jego dalsza kariera już jako szefa zostanie właśnie tutaj zmieniona, czyli właśnie zostanie tym emerytowanym honorowym prezesem trochę wcześniej niż by chciał. Natomiast moim zdaniem nikt nie wpadnie jednak na pomysł, bo trudno mi sobie wyobrazić kogokolwiek, kto by się pokusił, bo to jednak mimo wszystko to jest Jarosław Kaczyński, to jest jego partia i chociaż, wiesz, był taki wpis.
Janek, ty jesteś historykiem. Wiesz, jak szybko potrafiły się zmieniać nastroje społeczne. Ten jego elektorat najszybciej go znienawidzi.
Znaczy
W momencie, kiedy zobaczy, co się dzieje i kiedy zobaczy, co ma w portfelu i co może kupić do jedzenia i do picia.
a czy to prawda? Natomiast mam pytanie takie, czy wtedy, czy w ogóle to ma sens, żeby go no,
Dlatego pojawią się ci, którzy są niezbędni, żeby pokojowo przekazać władzę.
w każdym razie Zbigniew Hołdys na swoim koncie na Twitterze przypomniał, że człowiekiem, który bardzo źle zniósł informację, że ma przestać być szefem PZPR-u, był Władysław Gomułka. Ale jak to ja, który tyle zrobiłem dla kraju? Następnie równie źle zniósł taką informację, Edward Gierek, czyli który też usłyszał, no ale jak to ja mam przestać, no przecież kraj się rozwija. No więc Jarosław Kaczyński być może jako duchowy i mentalny spadkobierca pierwszych sekretarzy, bo jak pamiętamy, pierwsi sekretarze też rządzili tak jak Jarosław Kaczyński. W ogóle ten model rządzenia PiSu to był właśnie kopia.
To jest to samo.
Szef partii, nie liczy się premier, nie liczył się przewodniczący Rady Państwa, w tej roli Andrzej Duda. Bo to, drodzy Państwo, zanim się pojawiło stanowisko prezydenta przywrócone w małej, znaczy w takiej noweli konstytucyjnej, którą tam uchwalono po okrągłym stole, to było takie stanowisko przewodniczący Rady Państwa, takie ciało kolektywne. I to było...
Był pomysł z panem ministrem Błaszczakiem i zobacz, i w tej chwili może być bardzo poważny problem, bo pan minister Błaszczak nie panuje nad ministerstwem. To uderzenie w pana generała Różańskiego było po to, żeby zdezawuować to, co on, że tak powiem, powie odnośnie bezsensu tej naszej polityki.
O czym on to mówił, to nie tyle co powiedział, tylko żeby chyba żeby się ograniczył z recenzowania.
Ale przygotowywał jeszcze jakieś szczegółowe.
Znaczy ja i ty, i ja mówimy, że tutaj trzeba wyraźnie zadać pytanie, dlaczego Polska kupuje to uzbrojenie w takim tempie, w takim trybie i kompletnie bez offsetu.
Tak.
Dlaczego nie wykorzystuje tychże zakupów do tego, aby dokonywać transferu technologii i czy przypadkiem nie jest w ten sposób ten brak negocjacji cenowych, to nie jest próba regulowania jakichś rachunków, o których nie wiemy. Za co panowie płacicie?
Janku, możecie uznać, że ja jestem zwolennikiem teorii spiskowej, ale dla mnie tutaj działa rosyjska agentura wpływu, bo to jest zarzynanie polskiego przemysłu obronnego. Zobaczcie Państwo, nasz sprzęt świetnie się sprawdza na Ukrainie, dobrze funkcjonuje. To dlaczego mamy nie iść w tym kierunku? Mówimy o 300-tysięcznej armii. Czy mamy sprzęt dla 300-tysięcznej armii kupować z całego świata w ostatniej chwili, nie wykorzystując naszego potencjału zbrojeniowego? Czy robotnicy, czy załoga, przepraszam, załoga Stalowej Woli ma się dowiadywać z publicznego, z Twittera o tym, że nie będą tam u nich w tej chwili produkowane w takim, jakim obiecano kraby, tylko dopiero to będzie później, bo najpierw to będą produkowane w Korei. Przecież to się mówi, że są opowieści, że ten nasz przemysł zbrojeniowy zostanie wprzęgnięty w to, ale mówi się najpierw oczywiście tam, a później oni dadzą nam technologię, a Amerykanie nam nie chcą dać. No przecież to jest jak zwykle, przepraszam za wyrażenie, pieprzenie w bambus, szanowni państwo. Czyli mamy...
Tak zwane znęcanie się nad kiciusiem.
Tak.
Czyli
<laughs>
To znęcanie się nad Kiciusiem to jest pieprzenie kotka przy pomocy.
Młotka. Tak.
Ale wróćmy do takiego resume, no bo ja jednak już na koniec, na podsumowanie. No, jeżeli uważasz, że on może zostać, że Jarosław może zostać przeniesiony na honorowe stanowisko jeszcze przed wyborami, to kto zamiast niego? I w jakim...
Gomułka chorował, Gierek też się rozchorował, pojechał do szpitala. Chruszczow się nawet rozchorował, też pojechał do szpitala.
Czyli rysujesz scenariusz choroby pierwszej...
Jego towarzysze w obawie o jego zdrowie wzięli go, położyli do szpitala. I już było nowe biuro polityczne.
Drodzy Państwo, mamy oto wróżbę Tomka Szwejgierta. Jarosław Kaczyński zachoruje i będzie musiał obserwować kampanię wyborczą ze szpitala. No jest to bardzo ciekawa wizja, drodzy Państwo. Ja, jak pamiętacie, bardzo życzę sobie i Państwu, aby przegrać ten zakład z Tomkiem, który twierdzi, że władza PiS upadnie jeszcze w tym roku. Ja obstawiam wiosnę przyszłego roku i uważam, że jeżeli PiS jakimś cudem dociągnąłby do konstytucyjnego terminu, to może mieć zagrożone wejście nawet do parlamentu w 2023 roku na jesieni. Dzisiaj, to prawda, rozmawiałem z człowiekiem, który bardzo dobrze i zajmuje się właśnie taką dziedziną trochę prognozowania tego, co się dzieje w polityce polskiej, międzynarodowej, to twierdził właśnie, żeby rząd PiS, żeby się na amen wyłączyć z polskiej polityki, czyli zredukować do zera, to potrzebowałby 2 lat. Czyli on jest większym pesymistą niż my. Jak będzie, drodzy Państwo, zobaczymy. Ja uważam, że Jarosław Kaczyński nie da się odkleić, a Tomek uważa, że zapadnie na chorobę pierwszych sekretarzy Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Czas pokaże.
Nie śmiertelna, po prostu choroba.
A ja, drodzy Państwo, pozwolę sobie polecić Historia Ekspert, Prorocza Rusofobia. To jest temat okładkowy z magazynu, który wydajemy. Ja w tym magazynie dla Państwa napisałem materiał o rosyjskich matrioszkach, czyli Rosjaninach, agentach, którzy udawali Polaków. Według pułkownika Piotra Wrońskiego takim człowiekiem miał być sam generał Czesław Kiszczak, Himmler PRL-u, człowiek, dzięki któremu generał Wojciech Jaruzelski był w stanie wprowadzić stan wojenny i zrobić to naprawdę względnie bezkrwawo. Drodzy Państwo, Historia Ekspert polecam, a Państwu dziękuję za uwagę. I do zobaczenia.